Bikan! Bikan! Chodź szybko!
Ratuj mnie! A, a, serce mam!
Szybko! Chodź! Szybko!
Serce!
Szybko! Kryję cię od tyłu! Do bazy! Nie, nie skacz tak, nie skacz tak, nie skacz tak! Nie ryzykuj, nie ryzykuj, nie ryzykuj, stary, stary, stary! Biegnij szybko, szybko! Tutaj lewo, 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 lewo. O! Dobra. O! O! Okej.
Dzięki.
Zaczęliśmy.
Nie wnikaj. W sensie...
Widzowie! Drugi odcinek z Minecraft, nie, jak to nazwajcie, jak mówię. Zakończyliśmy przed chwilą nagrywanie. Bikan, próbując się do nas dostać, poświęcał swoje życie, by się tu właśnie dostać. Eee, I co? I powiedz mi, gościu, co postanawiasz robić?
Jezu! Ja pier...
Ja?
Wypraszam sobie, to nie będzie żadne ten. My nie Niemcy.
Dobrze, no dobrze.
Jakie Niemcy?
Tylko ty wiecie, bo my...
Będę Niemcem!
Nie! Bikan. Dobra, więc mów.
Masz żart.
E, Bikan, jesteś wygnany jak coś teraz.
Aha.
Ale ja z nimi jestem, ja tutaj z, z nich ten bazę robię armię niemiecką.
O! No i mamy to.
O Jezu!
Kurde, dawać wchodzić!
Tylko muszę sobie grzywkę ułożyć.
O, to kurwa!
Tylko muszę sobie grzywkę ułożyć na bok.
O, witaj kolego.
No to ułóż sobie na bok. Dobry.
Daj, dajcie jedzenie.
Witaj kolego.
Dajcie jedzenie.
Masz jedzenie tutaj. Możesz sobie przepiec. Bo mamy tu piecyki tutaj.
Bikan.
Ja chcę kurę, ja idę po kurę.
A! Ej, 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 ej,
A to ja!
Idę hodować
ej.
Masz.
To ja.
O, o.
Masz na łóżko.
Idę hodować kury.
O tak.
Dobra. Dobra. Widzowie, no jak mówię, nie wiem.
Ej, Bikan, mam dla ciebie męskie drzewo.
No. Jest taka szansa,
Różowe.
Jakie?
widzowie.
Różowe.
Daj! Daj.
Jest taka szansa, widzowie, że wy nawet ten odcinek dostaniecie w środę, jak będzie mi się chciało montować, bo to są takie, wiadomo, krótkie materiały dwudziestominutowe, nie trzeba jakoś dłuższego czasu montażu na nie poświęcać. Więc jest szansa, że takie filmy właśnie dostaniecie częściej.
Dobra.
Przy okazji będzie dostaniać fabularne.
Idę daj procent.
No i co? Więc tak. E, co musimy zrobić w tym odcinku?
Zaraz.
Najważniejsze, żeby nie, żeby nie marnować czasu. Składzik mamy jakikolwiek. Najlepiej zrobić farmę. Taką prowizoryczną.
Ja robiłam farmę.
I przyprowadzić... Zrobiłaś, a gdzie ty ją chcesz robić? Ale taką, wiesz, taką ze zwierzętami.
No gdzieś na, tam na dole jest. Mm. To chwila, bo ja Kasię prowadzę.
Będzie... E, weź, jest noc. Mamy kości? Mamy kości? Czy nie?
Yy, nie, nie ma.
No.
Ale...
Nie wcale.
Nie ma kości. Musimy...
O, są, jest, są trzy, są trzy, są trzy, są trzy.
Co, to daj, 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 tutaj, tutaj.
Masz.
Muszę wykorzystać na pewno dwie.
Daj mi
Na pieska jakby coś ktoś chciał, to weź zostaw tą jedną. Bo ja potrzebuję tylko i wyłącznie, żeby sprowadzić mućki.
O, ja chcę, ja chcę, ja chcę.
To wszystko... To wszystko to jest zboże, nie?
Boże, spider! Zostanę pająkiem. Znaczy
<laughs>
Kan.
spider girl.
Bikan. Dawaj zasadzić drzewo różowe.
Boże, ja zginę pójdę po Krysie.
Dobra. My tu przy okazji już wykorzystamy tą mączkę kostną, żeby to się tak rozrosło.
Cześć, ty.
Dobra, ja mam rzeczy już, żeby sprowadzić krowy i ten. I...
I jak to się nazywało? I kurczaki.
Nie! Nie, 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 nie.
Co? Co, co, co? Jaki ona ma kolor? Zielony?
Zginę, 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 zginę.
Wiem.
Nie, nie, zostawcie mnie, zostawcie mnie, zostawcie mnie, zostawcie mnie. Dobra, uciekłam. No nie, jeszcze tego brakowało, tego łóżka.
Dobra. Dobra, biorę sobie to i będę, idę sprowadzać stworki. Jezu, aż tyle?
No.
Albo w sumie, ej, ładnie to może być. Dobra, zostaw tak. No chodź szybko, Nel!
Ktoś biegnę.
Czemu każdy ucieka przed zwierzętami tymi? O kur...
Ktoś mnie gonił. O, mówiłam, że ktoś mnie gonił, ktoś mnie śledził.
Dawaj.
Taką gwiazdą byłam.
Ty, a może otworzymy tom? Jak to się mówi? Jak y, ludzie idą do cave'ów, to my otworzymy tom, Grzegorz. Ochronę. Ochronę rycerską.
Arkę Noego.
Arkenowego. Dobra.
Zróbmy Arkę Noego. Zobaczmy te zwierzęta.
Dobra, chodźcie spać, chodźcie spać może. Ale Bikan jest. Bikan ma ze dwóch. No nie! Dobra, ile jest do dnia?
O nie, jak to możliwe?
Ile jest do dnia? Która jest godzina? Dobra, przeżyje się.
Spać. Dobra, trudno się mówi.
Nyx, y, tfu, Nyx, przepraszam, Nel.
No.
Byłabyś w stanie mnie ubezpieczać podczas prowadzenia zwierząt?
Uznajmy.
Dobra, to chodź.
Dobra.
Trzeba się przejść tędy.
Bo i tak idę po...
Trochę to będzie mogło zająć. Bo widzę, że Hubi biegnie.
Dobra. No oni ja robią jakąś dziką Arkę Noego.
Właśnie, właśnie tak patrzę.
O, szkielet. Znaczy y, ogórek.
Ogórek, ogórek, ogórek. Zielony ma garniturek.
O! Nie, chciałam go zabić.
Myślę, że widzowie, takie wysadzenie komuś domku, załóżmy, będzie traktowane jako przestępstwo tutaj. Czyli jak ktoś komuś wysadzi domek, to dostanie ba- bana. Jeśli będziemy wiedzieć, kto to zrobił, zostanie przyłapany na gorącym uczynku.
Mm. Kurde.
Ja wiecie, to sobie troszkę jak w prawie, no troszkę jak w prawie. O, łuk, idealnie. Pytanie, jestem wojanem, dasz mi łuk? <laughs> Dasz mi łuk dosłownie?
Tak.
Nie kuję.
Chwileczkę.
Teraz uwaga.
Boże, jeszcze ich brakowało. Boże, Krysia, chodź! Znalazłam cię.
Jaka Krysia?
No kura. W imieniu Krysia.
Krysia, super.
O, Enderman, o!
Przez chwilę myślałem, że ty mnie nazywasz Krysia.
Nie. Nie!
Miała się bronić, przypomnieć ci!
Ale ja dziecko bronię, czekaj.
Kurde.
Sama się też bronię.
O, Jezu. Czekaj, muszę sobie zwiększyć re... Czemu ja mam...
Bambo.
Czemu ja mam X-raya?
Bambo. Nie! Nie, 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 stay, stay.
Czemu ja mam X-raya?
Help me, koledzy, pomóżcie nam.
Może, nie wiem, może chcesz cheatować, skąd wiesz?
Nie, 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 nie.
Resource, a mogę go... Czekaj, usunę sobie go z tego. Widzowie, macie tu dowód, już nie ma X-raya.
Ogień.
Usunąłem go sobie, nie ma żadnych diamentów.
Boże. Dały mi trzy serduszka.
O kur...
Uważaj!
Dobra. O! Dobra, już, już jest git. E, musimy iść...
Dobra, dobra. A ja...
O nie!
Krysia.
A nie, dobra, to jest villager. Myślałem, że pillagerzy tu są.
Krysia? I Krysia mi uciekła.
E, bo zaraz się okaże, że Bikan znowu będzie mieć Z W przez cały odcinek, nie?
Krysia jajo zniesła.
Jakie jajo.
Pewnie tak.
Chodź. O, i kolejna! Boże, robimy armię, tak!
O, jest tam...
Dobrze.
Ile masz tam kurczaków?
Yy, raz, dwa, trzy, cztery.
No to idź z nimi.
Jeden, jeden się w sumie próbuje wydostać.
No to idź z nimi, dawaj.
Jedziemy, chodźcie. Mama was obroni.
O, jednak Bartek wrócił.
O, o. Ogórek. O, ogórek.
Spoko, zabiję go.
Eee, on żyje!
Jezus Maria, co ty taki głośny?
Chodźcie, chodźcie, mama was obroni. Tak.
Wytyfy.
Voldemort.
Chodźcie, mamu.
Muszę sobie ciebie...
<laughs> Voldemort się odpalił teraz.
Mama was obroni, chodź.
Muszę sobie ciebie przyciszyć, Bikan, na stówkę dać.
Poczekaj, nie, bo ja miałem mikro daleko, w sensie blisko. O, już.
O, no i teraz jest git.
Ty, ja, ja wam powiem coś w tajemnicy.
Grzesiu, patrz, znalazłam.
Oni chcą zrobić zamek przeciwko tobie.
O, Arkę Noego.
Czemu przeciwko mnie?
Ej, budu... Widzisz to jezioro?
No.
Buduję tam różową arkę Noego.
Dzieci.
Nie!
Tak!
Chodźcie.
Nie, a co to jest Arkę Noego w ogóle, tak szczerze?
Nie wiesz, co to jest Arka Noego?
No on to... Noego?
Kojarzyłem, że to był... Nie wiem, czy ja się nie mylę, ale to jest jakiś statek chyba.
Y, No to jest taki statek przed powodzią.
Serio? Nie wiedziałem.
To jest statek powodziowy?
Bo on chciał obronić... Bo ten, bo coś tam było, nie wiem, ktoś tam, Pan Bóg powiedział tylko, nie wiem, nie pamiętam już tego.
Ja bym go nazwał popowodziowy.
Słuchajcie, widzę, ja nie jestem
Ja
No powiedział, że pan...
dedykowany, jak chodzi o historię i takie rzeczy.
wiem czemu. Ja wiem czemu.
Nie jestem.
Ark... Inaczej, chodzi o to, że to jest y, arka, w sensie, że Noego, że ten, że Pan Bóg, ten, y, było dużo tych, tych złodziei nie, niemiłych.
A, to ja wiem! To było z tej opowieści Ewy i Julii. To jest ten, który wierzył najbardziej tam w Boga, pomagał mu i tam wrzucił na tą arkę chyba go, jego synów z żonami? Tak? O to chodzi? I zwierzęta. O to chodzi?
Chodź.
Tak, ale to
O, mama ładnie.
Dobra.
nie dlatego, że on w niego wierzył, tylko chodzi o to, że y, chciał zrobić potop, żeby wyczyścić wszystkich grzesznych ludzi, żeby się nie spowiadali.
Przyjaźnili się. A on był najmniej grzeszny.
A, a nie, a chodzi o to, że on był najmniej grzeszny i on się do niego po prostu zwrócił w śnie, że ma zacząć budować arkę.
Chodź.
A no dobrze.
No.
I żona z dzieciakami się patrzy, co on głupiego robi, czemu on jest taki dziwny i jednak miał jednak miał wyjść.
No to już rozumiem. Znaczy ja, ja czytałem y, historię, nie wiem, czy ty wiesz, mówisz to w filmie, ale ja już wiem, o co chodzi. Na razie do domu.
Chodźcie.
Na razie do domu sprowadź.
Moje dzieci, tak, dzieci znalazłem.
Opa!
Nie, to nie obiad.
Nie nuggetsy!
Moje dzieci. Nie!
Nuggetsy. Chodźcie tu, chodźcie tu. No muszę was obronić.
Otwórzmy K F C tutaj.
Trzeba was obronić. Tak, do kąta.
K F C!
Nie.
I opa.
A jeszcze mam pytanie do was, widzowie.
Jaki speedrunner.
Jedliście kiedyś bur...
Idę bić karpie.
Jedliście kiedyś burrito? Szczerze.
Tak. Idę, idę, idę bić karpie. Bo zabiłem karpia.
<laughs> Dobra. Muszę na razie wziąć ten. Ej, bez kitu, skoro pytałem się o burrito, to wiecie co? Mam pomysł. Zróbmy to jak kiedyś mówiłem coś o tych komentarzach do serduszkowania, to słuchajcie, napiszcie burrito. Burrito, idealny komentarz do serduszkowania.
Ja bym dał kurito bardziej.
Burrito.
Tak.
Nie, jadłem burrito, ale napiszcie burrito, to wam przypnę serduszko, Bikan też wam przypnie serduszko, Grzegorz też wam przypnie serduszko,
Tak.
Oni tam
Asku też,
Be-,
tworzą.
Hubi, Nel, Shadow.
będę przypinać jak naklejki w trzeciej klasie podstawówki.
Właśnie, wszyscy przypniemy serduszko.
Oni tam tworzą.
Dobra, gdzie to jest?
Oni tam tworzą.
Ech.
Ej, po...
Hello!
Zwiększa się ta baza strasznie.
O, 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 ela, ela.
Ja idę robić schody.
Schody to Bartek ma.
Ej, ja jestem cie...
U.
Z tyłu głowy.
Co? Co ty gadasz? Ja nie mam schodów.
Hehehe.
Ja mam po prostu pod górkę w mu-, ja, mój mózg, mój mózg to jest taka jedna wielka górka. Jestem takim człowieczkiem w tym mózgu.
Żartuję, sa, sam je mi...
Ciekawostka?
No.
Ciekawostka? Ani razu na nią nie wszedłem.
Na co?
Mega mocne.
Na górkę w mózgu.
A ja... Widzowie, sam się nie, sam się nie śmieję, dlatego że sam miałem schody. Dobra, sam się śmiałem, ale sam miałem schody. Na tym tu polega ten żart. Sam kiedyś poszedłem do... Yy, taka historia, słuchajcie, takie ma, macie właśnie historię. Poszedłem kiedyś do fryzjera, do barbe...
A co? A że garb! A bo ja teraz strzeliłem.
Poszedłem do barbera, nie fryzjera w sumie, do barbera. Jak byłem jeszcze kiedyś w Poznaniu, słuchajcie. Poszedłem do barbera.
Ty już nie jesteś w Poznaniu?
Już nie jestem, no dawno. No i jak poszedłem do barbera, to tam był U Ukrainiec po prostu.
Ja się przeprowadził do Szczecina.
Po prostu strzygł mnie, nie?
O.
Pan Ukraińczyk.
No i... Ukra... No to Ukraiń... No Ukraińczyk, Ukrainiec, jak to tak zwał. Po prostu jak, jak, jak się poprawnie mówi.
Nie, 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 nie obrażaj Ukraińców.
Ja nie obrażam.
Dla historii.
Ja, ja po prostu chcę tak powiedzieć, słuchajcie. To polega na tym, że po prostu nowy...
Ej, bo wybiłem prawie wszystkie ośmiornice.
No i słuchajcie.
Zostały trzy.
Mówię, ja patrzę sobie do lustra. Ej, dobra, no git, no pokazuje mi z tyłu głowy. No i nie to zauważyłem, nie wiem za bardzo na czym też polegało schody, no wiecie, nie byłem za bardzo zagaszony w takiej fryzury typowo, nie zwracałem jeszcze tak bardzo uwagi na to, jak, yy, czy tak wyglądam, wiecie, w fryzurze dobrze, czy nie. Yy, na pewno nie tak jak teraz. No i po prostu yy, moja mama potem jak wróciliśmy do domu i zauważyła te schody, To była zła.
Już jest.
Oj, była zła. No i po prostu nagle wróciliśmy tam do tego barbera. No i co? No i powiedziała tak, słuchaj, pan, yy, no wiadomo, teraz mówię tak bardziej prześmiewczo, ale coś w ten deseń takim, no wiadomo, troszkę poważniejszym tonem, spokojniejszym, że yy...
Co ty zrobił mojemu dziecku? Czemu żeś go skrzywdził?
<laughs> tak, akurat powiedziała, że yy, widzi pan te schody, jak teraz wygląda, to akurat taki, no wiadomo, typowy komentarz, też bym tak powiedział.
Widzisz, jak teraz wygląda?
No i co? No i, no i mama powiedziała, że niech pan go tak tą maszynką z tyłu elektryczną zrobię i będzie git. No i szczerze to o wiele lepiej wyglądało. Miałem tak na łyso z tyłu i fajnie wyglądało.
I wiesz coś powiem, Krison?
Oho, czekaj.
Nie wiem, co oni z wami robią.
Zapraszam, witamy.
Witamy was.
Poczekajcie, poczekajcie, zanim coś powiecie.
Czekaj. No.
Nie wiem, co oni robią w tych czasach. Też bym płakał, jakbym tak wyglądał, stary.
<laughs> Gdzie?
Y, Czy są państwo mieszkańcami tego domostwa?
Nie.
<clears throat>
Nie.
Na pewno?
Nie no, jesteśmy, no o co chodzi?
A kto pyta?
Ej, jak... Y,
Tak to pyta.
A kto pyta?
Komornik!
król Hubi, król Shadow, król Asku, y, władca
Jak...
Ta!
Antykrisonii. Y, prosimy o podatki.
Antykri... Co?
Wiesz co?
Ej.
Panie, panie, podatki to pan będzie teraz płacił, jak mi stąd pan nie wyjdzie.
Hubi.
Żadne podatki.
Atak.
Tu nie ma żadnych podatków.
O, Hubi! Hubi!
Atakuj.
A, tak!
Oboje jesteśmy uzbrojeni.
<laughs> A tak.
Właśnie, właśnie atak, teraz pytanie.
Powiem, powiem ci tyle, je, jeśli, jeśli ten, e, zaatakujesz mnie, wywołasz wojnę.
Wiecie, co wam powiem?
Dlatego nie chcemy porozmawiać. Tu nie ma czegoś takiego jak antykrisonalia.
Dobra, nie. Za czym co... Poczekajcie, poczekaj.
Jest Antykrisonia, nazwaliśmy ten kraj Antykrisonią.
Nie kłóćcie się, ale czy wy możecie mi dać dokończyć? Cicho.
Nie.
Ja wam powiem, jak to wygląda. Następująco, nie damy wam opłat, bo jesteśmy biedniejsi, a poza tym to jest jak z Niemcami i Polską. Niemcy są, Niemcy są ten, bogatsze to dają Polsce, więc czekamy na ten, na nasze te opłaty, które dostajemy co rok.
Jest. Chodzi tu o to, że poza tym, nie czegoś jak zdecydowaliśmy się tu mieszkać.
Y
E, państwa były w y, tem, gdzie one były? W Pixel Town i w innych takich. Tu nie ma czegoś takiego jak państwa.
To jest
ja
Już są.
jedno państwo, Antykrisonia.
pamiętam.
Nie ma żadnej antykrisoli.
Tam była wielka brama. Arbeit macht frei.
Jest Antykrisonia, nazwaliśmy tak to miejsce.
A kto stworzył serwer?
Antykrisonia.
Ja.
Cicho.
Ale my przejmujemy <laughs> władzę.
<laughs> Cicho.
Podatki albo...
<chuckles>
Ale, ale czekaj, czekajcie, czekajcie.
A my, my mamy przewagę. Mamy dziewczynę.
Taką przewagę.
Nie, inaczej, macie tak przewagę. Masz taką przewagę, nie, inaczej, masz przewagę tak, masz właściciela serwera chwilowo, ale mogę nas pójść w pizdu
Samica!
Właśnie, jestem właścicielem serwera, to ja powinienem pobierać opłaty.
i E, czekaj, mam pytanie, czy to Arsenos?
Już nie jesteś.
Czy to Arsenos?
Nie jestem? Grzegorz, chodź w konsolę. Wiesz kogo zbanować.
Okej, czekaj, ba, czekaj, już, ban.
Patrzcie na prawo.
Aha.
Eee,
Patrzcie na prawo.
Tylko nie mnie tym razem.
Ma...
czekaj, okej, już rozumiem, już.
Macie tydzień na zapłacenie
O ty,
A
podatków, inaczej
o ty
tylko spróbuj.
zobaczycie.
Shadow!
Ej, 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 za, za, cicho.
Ej, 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 ej! To on pierwszy uderzył go! To on go pierwszy uderzył.
Shadow, przeproś,
Właśnie, daj mi.
Nic
przeproś.
No, nie, nie, nie ma.
E, sorry, sorry.
Spik, mi w domu.
Sorry, sorry.
A to zamurowałem sobie.
Nie wiem.
Wrócimy za tydzień, lepiej miejcie podatki.
Za tydzień to ten serwer aktywny nie będzie.
Shadow, zejdź. Shadow, zejdź. Zejdź z pana.
Shadow, już.
Idziemy.
Uciekajcie do tej swojej krainy umarłych.
To co?
Wrócimy tu
O,
Wró-
jeszcze.
o,
wracajcie do swojego Shreka.
No.
Jeszcze wrócimy.
Ej, to co?
o, ko, ko.
Ej, to co? Ban czy nie ban? Ja dostęp do konsoli mam w
<unintelligible>
Nie, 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 czekaj.
Minecrafcie.
Dobra, musimy poczekać.
Oddaj mi, oddaj mi stąd życia.
Będą...
O co chodziło?
Będą nam mówić, że chcą wywołać jakieś podatki, ta już im dam.
Za przeproszeniem.
Ej, dobra, Krison, ja mam plan.
No.
I przekonam go sam.
Ja, ale przynajmniej dzięki nim mam pomysł.
Ja mogę być z wami.
Mam przynajmniej pomysł dzięki nim na miniaturkę.
Słuchaj, ja mam lepszy plan niż ty. Zrobimy tak. Słuchaj. Oni nie wiedzą, że jestem z wami jeszcze, bo ja powiedziałem, że się nie zdecydowałem. I zrobimy tak.
Powiedziałeś przed chwilą, Asku.
Co?
Powiedziałeś to.
Powiedziałeś, że wybierasz naszą stronę.
Nie powiedziałem.
Powiedziałem. <laughs> Powiedziałeś, że wybierasz naszą stronę.
Zdaje ci się, zrobimy tak, że ja im tam ten, te, ten, te podrzucę. Te. Bum, bum.
Nie no, aż tak. Nie, dopóki nie wrócą drugi
Bumboklat.
<laughs>
raz, nie rób czegoś takiego. Wiesz, zobaczymy, co oni zrobią.
Ale I am istiro, I am pyrotechnik, I am wiedzieć, jak to się robi, I am bum bum.
Dzieci muszę odkopać.
Kabum.
Potrzebuję tego.
Tego, tamtego i tego, tego,
Łopaty.
I Grzesiu, Grzesiu, Grzesiu.
tego.
Patrz, dzieci znalazłam.
Dzieci?
Jedzenie.
Kurde, matka dzieci znalazła.
Jedzenie.
Zaraz.
O tak, gdzie masz dzieci?
Nie, czekaj. Krysia, wróć, zawróć.
Ej, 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 wypadł, wypadł.
Chodź, Krysia, zawróć.
Gdzie są dzieci?
Bym coś powiedział, ale nie.
Zabrał na... Ty, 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 ty. Czekajcie. Ej, Shadow! Ci się coś się pomyliło?
E, co, ja nic
Może
Do końca
nie mówiłem.
się z...
Co, coś ty zrobił?
tygodnia
Zabrał drewno!
podatek w wysokości
Co on zrobił?
Zabrał drewno!
sześciu ametystów.
Zabrał drewno bez pozwolenia. Nie chcę się z wami walić żadne takie rzeczy.
Z- Rosło sobie, rosło sobie gdzieś indziej.
Nie chcę się walić z wami w państwa, miasta i takie rzeczy. Jak chcecie, to się bawcie między sobą. Ja wolę pograć sobie. Ale przynajmniej jak chcecie drewno, to wystarczy się pytać, to bym wam pozwolił. A przynajmniej Shadowowi. Dobra. Już, już szczerze, szczerze, żeby tak...
Słyszałeś to, Krison?
Co? Ja,
Dobra, to dobra.
Nie, nic.
ja usłyszałem w klatce. Ale żeby tak się posunąć, żeby zabrać jeden blok drewna, widzisz, co on zrobił?
Dobra, jest git.
Im to wyjaśniłem.
Zabrał jeden blok drewna?
Tak.
<laughs> Zabrał. <laughs> Wiecie, co zrobił?
Barte, Bikan, nie, Bikan. Wiesz, jak to się robiło kiedyś? Brakowało ci jeden blok na crafting. Co mogłeś zrobić? Ja teraz drzewo mamy.
No co ja powiem?
Tak?
Była taka baza Grzegorza.
To ja, jak to ja nic nie wiem o mojej bazie.
Z Sają mieszkałeś, pamiętam.
Dobra. Teraz widzowie robimy coś takiego, że ja muszę częściej do was, ja muszę częściej, częściej wymawiać coś ze swoich słów.
Czemu tu są...
Chcecie, jestem przy może dlatego, że przez...
Czemu te zombiaki mają jakieś dynie na głowach?
No mówię, Halloweenowy event może być. Halloween niedługo.
Chyba ja sobie tekstur paka wgram, każdy będzie mieć coś na łbie.
Mhm.
Albo we łbie.
Wełpie. E, pytanie, ma ktoś dirta?
Ktoś w ogóle go miał?
Weź ło-, y, łopatę i zeskop.
Ja mam.
Jezu. Mam dużo gravelu.
Ja mam. Masz.
O. Dzięki.
Li, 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 laj. Prawie spadłem.
Muszę zrobić trasę, żeby ten...
A, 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 oj, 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 pięć zombiaków, pięć zombiaków, pięć zombiaków, pięć zombiaków i dwa creepery.
What the hell? Co ty mówisz?
Wszedłem do dziury, prawie zginęłem, ale żyją szkielety i pająki.
Wiecie co mi jest ciężko widzowie do was czasem mówić? Przez to, że nagrywamy drugi odcinek od razu, to nie wiem, czy, czy kiedy się nie powtarzam i kiedy się powtarzam. Lepiej pewnie dostaniecie screenshota teraz, jak my będziemy robić.
To się powtarza codziennie.
Zrobimy zaraz sobie screenshocika na ten.
Miniaturę.
Na mi nie, nie na miniaturkę, tylko na posta na YouTubie, żebyście wiedzieli, że przedwcześnie, że to jest jakaś seryjka.
Stary nawalony mocno śpi.
Okej, widzowie, mamy coś takiego. Ja to zro...
Tu jakieś zimno mi!
Ja to zrobiłem, żeby teraz po prostu, wiecie, to przy... ta zieleń przeciągnęła się tutaj, żeby te zwierzęta miały, wiecie, no jedzenie.
No nie pisz, bo ta cała tabliczka zniknie ci później.
A jak to wygląda? Uuu, uuu, ale ładnie. Czy jednak mieszkamy znowu w cave? Nie no.
Daj mi spokój.
Potrzebuję... Potrzebuję... Gravel zaliczamy do kamieni, nie? Ja bym zaliczył na razie do kamieni. Czemu nie ma... Kurde, czemu to jest tych kurczaków? Co jest?
Nie pytaj mnie, pytaj Nel.
O
No to moje dzieci.
Dobra.
kurczaczki pieczone.
Okej, rośliny.
Stary nawalony pod schodami śpi.
What the hell?
Stary nawalony pod schodami śpi. Prawie spadłem i się umarłem, ale jestem w bazie i się dobrze bawię.
Co ty za dziwny ten hymn śpiewasz?
O, to ty <laughs> myślałem, że uciekniesz, cwaniaczku jeden.
Dobra. Kraftuję sobie łopatę i idę, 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 idę jeszcze wykopać resztki tego. Jak on miał? Żwiru? Dom K G B N. To brzmi jak zespół taki y, K-popowy, K G B N.
Jest taki zespół?
Nie, ale brzmi.
To brzmi jak taki zespół.
Patrz.
Jest taki zespół? Nie.
Po prostu jak brzmi i powiedziałem, że brzmi jak zespół K-popowy.
A, a brzmi?
A nie, że jak taki zespół. Ty, dobra. Raz, dwa, sześć, siedem, osiem, dziewięć, piętnaście, dwadzieścia, czterdzieści pięć, osiemdziesiąt dwa, trzydzieści sześć, pięćdziesiąt siedem. Dobra. I wszystkie inne liczby Arystotelesa. Piknie. No, no i super, nie no, brakowało mi. Co oni tam robią? Mnie naprawdę ciekawi. My chyba musi, będziemy musieli ze uzbroić w niewidki i tak popatrzeć sobie, co oni robią, bo ewidentnie oni chcą się zająć nami na pierwszy cel. Nie.
Przecież jesteśmy tylko my.
No w sumie rel. No to jako pierwszy i ostatni.
No to tak, to z tym się mogę zgodzić.
Dobra, na razie niech tak się tu pojawi. No dobra, jeszcze dokopię tutaj kawałeczek, widzowie. No i zakończymy. Raz.
Ej, a ja wam pokażę, jakie będę mieć flex teraz. Poczekajcie, chodźcie do bazy, ja wam pokażę, jakie będę mieć flex.
No dobra. Mnie ciekawi, co nie jakby tak kminią szczerze.
Jesteście?
Już zaraz. Dobra, już idę.
Ja, ja wam pokażę, jaki ja mam flex.
No cóż, widzowie, farmy się nie udało zapaść. No.
Uwaga! Niech każdy patrzy.
Yo! Dobra, widzowie. No cóż, kończymy odcineczek.
Dobra, to...
Żeby to było wiadome. No jak Bikan do nas dołączył, w tym, takie mini podsumowanie, to Bikan do nas dołączył, Grzegorz tu jest z nami.
Aj! Aj!
Jakkolwiek zbudowaliśmy coś i wiemy, że...
Ej! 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 Ej!
Kurde, kurczaki!
Ej!
No, no, dzieci!
Dobra, sprowadzamy kurczaki w tym czasie, sprowadzę je. No i co, widzowie, w tym czasie? O, tutaj zrobię, no w sumie dobre miejsce na początek. No i co, budowaliśmy farmę i wiem, że chłopaki coś kombinują. Ja nie wiem co. Nie wiem, na czym tak zależy, czy to się rozciągnie, czy może właśnie pogadamy z nimi po tym odcineczku i to zakończymy. Na razie pamiętajcie, komentarz burrito i będzie serduszkowanie od nas wszystkich.
Misiu, daj mi... Daj mi... Daj mi nici.
Że... Żegnam się z wami, no chodźcie się tu ustawić, pożegnać się. Chodźcie.
No ale popchajcie mi te kury.
Żegnam. A, już.
O, mam dwie nici.
Weź ktoś mi popchaj te kury.
Już, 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 już. Dawaj, możesz wyjść.
Dobra. Dobra.
Dobra, widzowie.
Dobra, to.
Żegnamy się wszyscy z wami, chodźcie tu. Bikan, Bikan, Bikan! Żegnamy się wszyscy z wami. Elo!
Siema!
Au!